Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Opla Vivaro, bliźniaczy model Renault Trafica. Samochód wyposażony w jednostkę szesnastozaworową marki Renault o mocy stu siedemnastu koni mechanicznych, w którym zdemontowaliśmy instalację C N G i na nowo kompletna instalacja zamontowana została sekwencyjna marki B R C Sequent trzydzieści dwa. Kolejno w komorze silnika widzimy komputer sterujący, następnie reduktor Genius M B, dalej filtr fazy lotnej, wtryskiwacze gazowe B R C oraz elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz umieszczony został w miejscu poprzedniego przełącznika w dolnej części kokpitu po lewej stronie kierownicy. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został pod autem. Jest to zbiornik o pojemności pięćdziesięciu trzech litrów, średnicy sześćset trzydzieści i wysokości dwieście dwadzieścia pięć milimetrów. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Opel Vivaro z instalacją gazową B R C.